Nie zastanawiałam się ani chwili, kiedy pan wojewoda poprosił o przekazanie tego pomieszczenia, które jest za mną, na punkt szczepień. To jest ponad tysiąc metrów kwadratowych, sześćdziesiąt trzy pomieszczenia. Obiekt jest wyposażony we wszystkie media, w internet, dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami, przede wszystkim wyposażony w dobrą wentylację. Tutaj wcześniej mieściła się przychodnia medyczna, to są pomieszczenia medyczne, więc bardzo szybko można je było dostosować do szczepień.
W związku ze wzrastającą liczbą zakażeń w województwie łódzkim, w związku z wzrastającą liczbą hospitalizacji covidowych w województwie łódzkim, podjąłem decyzję o uruchomieniu szpitala tymczasowego w hali Expo w poniedziałek o godzinie dziesiątej rano. Decyzja ta jest konieczna dla zapewnienia ciągłości funkcjonowania ochrony zdrowia na terenie naszego województwa. Szpital Biegańskiego będzie sprawował opiekę medyczną nad tą placówką, zapewnia kadrę medyczną. Jesteśmy spokojni o funkcjonowanie szpitala. Teraz powinniśmy się skoncentrować na tym, aby epidemia nie rozwijała się dalej i liczba zakażeń i hospitalizacji zmalała.